Siemano, z tej strony Miki i Triki i dzisiaj wbijamy pięć tysięcy pucharów na drugim koncie. koncie. I pewnie myślicie, chłopie, ty grasz na boty. Otóż nie, będzie utrudnienie i gram Shelly, widzowie. No w ogóle wpadnijcie odcinek, jak wbijam dwudziestą piątą rangę na tym, na Shelly. No i wpadnijcie do klubu, dosyć słaby, ale okej. Po prostu zrobiłem taki klub, bo tak. Dołączcie, please. Dobra, więc ja może sobie kogoś poszukam, żeby było łatwiej po prostu. Zalajkujcie i zasubujcie. Lecimy po dwa tysiące subów. A ja już wiem, jaki będzie specjal. Co? Nie, w sumie nie wiem jeszcze, ale co nam takich słabych ludzi dropi.
Let's go, come on, zip zip!
Dobra. Nie da się grać tak po prostu. Pewnie mam za mało pucharów, dlatego mnie takich wyszukuje. Pewnie będę grał na, po na boty. Nie no, żart.
Let's do this!
O, ja w ogóle sobie kupiłem tego skinka na tą animalkę, ale on robi takie same. Dawajcie, widzowie, łapki w górę. Tak, bo chyba chcecie dostać pięć, star, pięć legendarnych star powerów. Ja myślę, że dobijemy. Zostały już dwa dni. Nie, to jest jakiś żart. Kto wybiera Piper na tą... Na tej serio. Przekolej jak coś. Nie umiem wybrać. O kurde.
Bling bling!
Jak na tam tam ktoś był.
Winning!
X D! Widzowie! Ze mną wy chcieliście zadzierać?
Dobra. Najgorzej! Już chciałem powiedzieć łatwo z wami, ale nieważne.
Let's go get it.
Dobra, widzowie, mamy pierwsze miejsce. Dobra, ja nie gram z tym Dynamite'em, on jest słaby jakiś. Dobra. Brakuje... O, o. Jedna gra! Pierwszy raz się tak cieszę.
Niestety widzowie, w tej grze przegraliśmy i minus dziewięć pucharów.
Nie no, nieważne, dobra. Lecimy? <laughs> Tego widzowie nie było. Ym, nie zwracajcie na to uwagi. Aha. No to fajnie.
Let's go get it.
Jeśli to wygramy, zalajkujcie i zasubujcie. Ja bym nie ryzykował, ale... Ej, co jest? Ej, on jakiś dobry. Stary! Betek. I bum, tak się to robi. Bum, bum, szakataka. Co? <laughs> Dwie szelki i tymczasem... No. Chodź. Opada. Jak to wygląda?
Don't mess with the whistle!
<laughs> Łatwo z wami, wiesz co, bambiczki.
Bling bling.
Dobra, mamy. Zostawiacie lajka i suba, widzowie. Wygraliśmy tą grę. Dobra, zostały dwie gierki.
Dynamike. Ja nienawidzę tego skina do Dynamike'a.
Let's do this!
Widzowie, serio, nienawidzę tak tego skina. Mi się kojarzy ten skin z, z tymi, co nie mają skina do Dynamike'a albo są nie. Chodź pomóż. Daj mi naładować ult. Kurde! Widzowie. Dobra, widzowie, widzimy się, jak wygramy już grę jakąś. Dobra, widzowie, mamy wygraną grę! Widzowie, plus dziewięć, mam wygraną grę, dobra. Zostały dwie gierki. W ogóle ja dzisiaj wydropiłem z mitycznego Star Dropa Penny. No. W ogóle nie hejtujcie, no bo to jest moje drugie konto. Dobra, leży.
Oh, no, you didn't.
Bo Jezu, jak leje. Na dworze. Dobra, top trzy, to już mogę iść na środek. Mm. Dobra, Bob. Siema, Bob, jak tam?
Increíble!
Jezu, jak leje, widzowie! Jezu. Siema, Eniu. Jejku, ktoś tu zginął.
Ja to nie no, żartowałem, najlepszy ja Coś ty powiedział? Nie no, żart. Hehe, jak tam się czujecie, że jestem graczem najgorszym na świecie, bo zginąłem. Mikołaj, jakaś małpa mnie zabiła, kurde. A ona miała dziewięć kubów, nie wiedziałem. <laughs> Dobra, trudno. Dobra, została jeszcze jedna gierka, widzowie. Jeszcze jedna gierka. Trzy pucharki. A tutaj, tutaj, proszę państwa, mamy to. A, no nie, myślałem, że mam jakiegoś do odblokowania rzadkiego zadymiarza, to bym kupił na odcinku, ale niestety. Co jest? Co to za lobby? Let's go! Ja uciekam. Co to są? No. Chodź, szukamy cubów, Maniek. Osiem. Mamy darmowy bikini.
How may I help you?
Ile oni mają cubów, ratunku? Dobra, widzowie. Mamy pięć tysięcy pucharów. Dobra, widzowie, wygrana! Mamy pięć tysięcy cubów! Widzowie. Znaczy pięć tysięcy pucharów, co ja gadam, ja pierdzielę. Dobra, mamy to. Pewnie wyleci jakieś gówno. I tak myślałem, widzowie! Nie no, super. Jestem bardzo zadowolony. X D, jaka różnica. Widzowie, wpadajcie do mojego klubu. Lajkujcie i subujcie i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.